Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy nietypowe danie, sznycle z kapusty. Potrzebować będziemy główkę kapusty. Mam ją opłukaną i tutaj jest głąb. Nacinamy i usuwamy głąb, bo kapustę będziemy obgotowywać w osolonej wodzie i kolejno oddzielać liście. W ten sposób usuwamy głąb i mamy kapustę przygotowaną. Liście nam się same oddzielają. I będziemy gotować liście, tak jak już wspominałam, w osolonej wodzie. Tak też przygotowujemy, usuwamy głąb do gołąbków, do kapusty, z której robimy gołąbki. A ja dzisiaj będę robiła sznycle z kapusty. I tu już mam kapustę przygotowaną i będę kolejno oddzielała liście. Kapustę tak gotujemy około 5 minut. Wkładam do garnka z wodą i będziemy kapustę gotować. To już mamy kapustę, a teraz przygotujemy ciasto. Do ciasta, którym będziemy panierować kapustę, potrzebujemy 3 jajka, 3 łyżki mąki pszennej, 3 łyżki majonezu, sól i pieprz. I ciasto należy dokładnie pomieszać. I później liście kapusty będziemy zanurzać w cieście i smażyć na rozgrzanym tłuszczu. I będziemy mieli sznycle kapuściane. Tak, ciasto musi mieć równomierną konsystencję, wtedy mamy pewność, że jest dobrze połączone. I zostawiamy kapustę, gotujemy, będziemy oddzielać liście. Kapustę już mam obgotowaną, dałam sobie na siteczko, aby się pozbyć nadmiaru wody i teraz będziemy oddzielać kolejno liście. Na patelni rozgrzewam tłuszcz, ciasto mam już przygotowane i liście będziemy zanurzać Liście będziemy zanurzać w cieście i smażyć z jednej i z drugiej strony. Najlepiej, jeżeli liście złożymy sobie podwójnie, usuniemy zgrubienia i zanurzamy w cieście i dajemy na rozgrzany tłuszcz. I tak zrobimy z pozostałą częścią liści. Możemy pojedynczo, możemy podwójnie. Ja robię podwójnie, ale pojedynczo też możemy. I będziemy mieli sznycle kapuściane. Te zgrubienia należy usunąć, ponieważ by były i niesmaczne. Ja to tak sobie usuwam. Do sznycli, do gołąbków przygotowuję sobie w ten sposób kapustę. I mam idealnie porozdzielane liście. Tłuszcz musi być dobrze nagrzany. I teraz należy liście zanurzyć w cieście i dać na rozgrzany tłuszcz. Nie mam pewności, ale myślę, że i będziemy mieli sznycle kapuściane. Przekładamy. O, idealnie. I smażymy z jednej i z drugiej strony. I tak oto wygląda sznycel kapuściany. Zdejmujemy na ręcznik papierowy i dajemy następną porcję. Tak wygląda sznycel kapuściany. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Sznycel kapuściany.